Hejka kochani, witam Was na moim kanale. Ja jestem Julka, a w dzisiejszym odcinku będę oceniać konta widzów, więc jeśli tego typu odcinki Wam się podobają, zostawicie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie być na bieżąco z każdym kolejnym odcinkiem. I ja bez przedłużania lecę już do pierwszej osóbki. Więc lecimy sobie, będzie na początek Pysia 1. Więc Pysia 1, 41 level ma osóbka. 44, przepraszam. Ok, więc lecimy. Więc look. Look myślę bardzo fajny, wszystko do siebie w miarę dopasowane. Jest utrzymana kolorystyka, gdzie są dwa kolory, czyli czarny i bordowy, tutaj jakby tak góruje. Trochę białego akcenty, więc bardzo fajnie. Look 9 punktów, bo wszystko do siebie dopasowane. Zdjęcie obok looku, bardzo fajny chomiczek, 10 punktów. Opis też bardzo fajny, hejka, shihi, czy mam konto na MSP 1 i na MSP 2 i tak to coś tam na i nick na MSP, jakieś tam niki podane i ile mam lat, 11, 1 i jakby nie podane więcej. Jak mam na imię Olga, czy mam zwierzęta, tak chomika Tuptusia, pozdrawiam, to na tyle, zbieram prezenty i momo, osóbka zbiera prezenty, znak zodiaku waga, mój ulubiony cytat Asu. Okej, więc ulubiony, dobrze. Więc osóbka zbiera prezenty i momo, więc damy jej momo. I w sumie prezent też jej mogę dać, jak mnie stać, stać mnie oczywiście, więc jej dajemy. Nagrywam teraz jak coś to z konta z Multika, dlatego że mam, jak to nagrywam, mam jeszcze bana i no po prostu nie mam jak nagrywać na głównym koncie. Więc opis 9 punktów. Posty, już zobaczymy sobie posty. Posty fajne, dużo udostępniane, coś tutaj pisane, kogo narysować, jeśli look w komentarzu, więc posty fajne 9 i ogólne prowadzenie konta 9 punktów. Kolejną osóbką, której ocenimy konto, będzie Liama 90. Już sobie tutaj wpisujemy. Liama 90. O, jakie ma fajne włoski. Look bardzo fajny, już zaczynam tutaj zauważać. Look bardzo fajny, ja bym dała tylko inne buty, ale jest to jakby bardzo dopasowane. Te butki są dopasowane do sukienki, więc się prezentuje to fajnie. Więc 10 punktów za look, bo mi się bardzo podoba i osobiście sama bym nawet taki założyła.
Więc zdjęcie obok looku także bardzo fajne. Tutaj jakieś chyba ulubieni artyści, bardzo fajna sklejka, więc 8 punktów. Opis też bardzo fajny, 9 punktów. Posty, zobaczymy, czy jakieś posty osóbka ma. Jejku, to dziecko to już jest jakiś mem chyba. No nie, nie wiem, ciągle widzę to dziecko, więc tutaj coś udostępniane, jakieś losowania, konkursy, więc fajne. 9 punktów, fajna integracja z graczami Momio i ogólne prowadzenie konta, także 9 punktów, więc gratuluję, bo uzyskała osóbka bardzo, bardzo dużo punktów. Ostatnią osóbką, którą ocenimy w tym odcinku, będzie Lisu, Lisu. Jejku, jak ciężki nick, o nie. <laughs> O, Lisu Nua, UWU, coś takiego. Więc look bardzo fajny, taki trochę różowo-czarny, fajnie pasowane, 8 punktów. Zdjęcie obok looku chyba z anime. O Jezu, to jest ta słynna postać, w sensie ja ją kojarzę, mimo że nie oglądam anime, to często ją kojarzę. Więc zdjęcie obok looku fajnie, 8 punktów. Tutaj widzę fajny opis, też tutaj bardzo popularne są te z tymi levelami. Ojejku, chciałam zaznaczyć tylko te levele, właśnie z tymi levelami, że ludzie pokazują, które mają blokowane, które nie. To jest bardzo fajne i też raczej coś takiego sobie zrobię. Miałam coś takiego kiedyś, ale usunęłam to na głównym koncie i mam po prostu zwykły inny opis. No ale dobrze. Więc opis 9 punktów. Posty sobie zobaczymy. Posty też dużo udostępniane, też dużo pisane, 9 punktów i ogólne prowadzenie konta 9 punktów. Więc jeśli tego typu odcinek Wam się podobał, zostawiacie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie być na bieżąco i do kolejnego odcinka. Pa, pa, buziaczki!